Witam serdecznie, moim gościem Michał Duda, Gotoma.
Witam serdecznie.
Nowy nabytek, który dołączył dzisiaj i już dzisiaj pokazuje się z dobrej strony, strzelając pierwszą bramkę. Tomek, tak zacznę od ciebie. Jak ci się grało w tą, z tą drużyną? Chyba pierwsze spotkanie, tak?
Tak, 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 zgadza się, to było moje pierwsze spotkanie. No mecz bardzo ciężki, ja też wróciłem do, powiedzmy, do gry w piłkę nożnej po jakimś czasie. Kondycyjnie też nie było rewelacyjnie, no ale staraliśmy się, walczyliśmy, że tak powiem, do ostatniej minuty. No ale w ostatnich sekundach niestety straciliśmy gola, no i, no i to jest porażka, a porażka boli. Jak...
No właśnie, co tam się stało? Tak naprawdę już ostatnia akcja. Co tam się stało, że ten remis uciekł?
Po prostu brakło nogi, że tak powiem, brakło dołożenia tej stopy, tych powiedzmy tak metra brakło i może by była piłka nasza. No ale no taka jest piłka, nie?
Patrząc z perspektywy czasu, oczywiście nie ma żadnego punktu, więc nie możecie być zadowoleni, ale jeżeli chodzi o przebieg spotkania, e, wykonaliście dzisiaj plan w stu procentach?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Z jednej strony też nas było znacznie mniej. Mieliśmy tylko dwie zmiany, drużyna przeciwna miała chyba komplet, jak się nie mylę. To też, to też był akurat minus dla nas, no ale walczyliśmy, że tak powiem, do ostatniej sekundy.
I to duży komplet.
No nie udało się, będziemy próbować jakieś nowe techniki po prostu na kolejne mecze i starać się o trzy punkty, że tak powiem.
Trenowałeś wcześniej z Gotomą, czy dzisiaj jest pierwszy mecz?
Dzisiaj jest pierwszy mecz, wcześniej trenowałem w Grodzie, w Gród Podegrodzie grałem.
No to powiedz mi, jak, jaki potencjał widzisz w Gotomie, jak i dzisiaj pierwszy raz tutaj masz okazję oglądać?
Myślę, że jest szansa, po prostu musimy się, że tak powiem, więcej zgrać. Jak się więcej zgramy, piłka będzie chodziła po boisku, to mamy nawet szansę powalczyć o pierwsze miejsce w tej lidze.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.